I to często dopiero wtedy się człowiek zaczyna zastanawiać rzeczywiście, czy ja jestem biedny, że mnie naprawdę na to nie stać, czy ja wytworzyłem w sobie psychozę, że mnie naprawdę na nic nie stać i że inni muszą dawać tylko. Bo ja wciąż wracam do tego samego tematu, że to jest kwestia, co jest dla nas istotne. Czy jest istotne prowadzenie aktywnej działalności i czy jesteśmy gotowi coś poświęcić, coś dać od siebie. E, czy są to ogromne sumy na prowadzenie działalności, czy to rzeczywiście do tego stopnia okaleczy nasz budżet osobisty, że nie będziemy w stanie dalej funkcjonować? Czy to jest coś, co jest warte jakiegoś poświęcenia? A druga rzecz to jest oczywiście no, kwestia zareklamowania tego, że organizacja prosi o poparcie i że potrzebuje tego i przekonania ludzi, że te pieniądze będą wydawane w sposób właściwy. W naszej organizacji na przykład my nie mamy żadnych płatnych stanowisk. Organizacja nie płaci nikomu za pracę. Pokrywamy, ale nasze koszty operacyjne są tak wysokie, że potrzebujemy dużej ilości pieniędzy. To też nie jest zdrowy układ, dlatego że po pięciu latach ci, którzy pracują tam naprawdę dużo, a jest nas kilka osób, które nic innego właściwie nie robią, a żyją z tego, co przypadkowo im tam wpadnie poza działalnością, albo są utrzymywani przez swoje rodziny, to ci ludzie rzeczywiście wkład finansowy w tą imprezę mają osobisty ogromny. Ja obliczyłem, że w formie niezarobionych przez siebie zarobków, które utraciłem, ponieważ zajmuję się wyłącznie Solidarity with Solidarity, prawie wyłącznie, powiedzmy dziewięćdziesiąt pięć procent mojego czasu poświęcam na to, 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 to wyliczyłem, że ja dołożyłem do tego imprezy jakieś siedemdziesiąt tysięcy funtów w formie niezarobionych zarobków. Natomiast ważne jest, ważne jest zareklamowanie tego, co się robi. Taki typowy przykład, jak to zrobić. Ja reklamuję dwie książki, którą wydali moi wydawcy. Bardzo zalecam kupowanie za jedyne dwanaście <laughs> marek, a nawet ty zechciałem jedną książkę dzisiaj kupić. Będę gotów złożyć osobisty autograf, który będzie bardzo dużo pieniędzy, jak umrę. E, to jest tylko przykład. <laughs> Natomiast e, ważne jest, ludzie często mają właści- niewłaściwe podejście do, do, do spraw finansowych. Mówią, a skąd ja mam pewność, że to będzie właściwie zużyte? W naszej organizacji pokazaliśmy to w prosty sposób. Temu facetowi, co najbardziej narzekał na to, powiedzieliśmy, stary, ty będziesz prowadził książki. <laughs> A bardzo się zdziwił. <laughs> Bardzo się zdumiał. Powiedział, nie umiem. A to cię nauczymy.
Myśmy go nauczyli, prowadzi, jest zadowolony. I to jest jedna z metod załatwiania tej rzeczy. W końcu też kwestia założenia. Jeśli, jeśli powiedzmy taki facet jak Wojtek prowadzi, powiedzmy tutaj prowadzi jakąś tam taką działalność i wkłada w to wiele pracy, to nie powinno się wychodzić z założenia, że powiedzmy, że on przyjdzie i tę organizację okradnie, bo jak przeciętnie inteligentny człowiek sobie siądzie i sobie pokombinuje i, i, i przeliczy sobie z ołówkiem w ręku, no to, yy, to byłby facet kompletnym idiotą, jakby poświęcał tyle czasu po to, żeby ukraść sto marek. Bo, bo, bo zupełnie dobrze by mógł pójść i zarobić, zmywając naczynia w restauracji przez dziesięć procent tego czasu zarobiłby wielokrotnie więcej. Więc zawsze powinniśmy wychodzić z założenia, że jeśli ludzie prowadzą działalność organizacyjną tego rodzaju, to przede wszystkim powinniśmy mieć założenia, że prowadzą to, żeby pewne rzeczy osiągnąć. Um, oczywiście należy stworzyć jakiś taki układ, żeby, żeby nie było e, niedomówień, żeby była sprawa jasna. Ale przede wszystkim ktokolwiek przychodzi do naszej organizacji, ludzie wstępują, zapisują się na członka. Z miejsca prosimy, mówią, ok, forsa. Facet mówi, a to jutro. No to jutro będziesz członkiem. Um, występujemy, tak, <laughs> występujemy na każda demonstracja, którą organizujemy. Ludzie przyjeżdżają z drugiego końca Anglii. Mamy taką dziewczynę, która przyjeżdża z, z Bristol na nasze demonstracje. To jest jakieś, nie wiem, jakieś trzysta kilometrów chyba. Na wszystkie nasze demonstracje przyjeżdża. Płaci sama za bilet. A my jeszcze przychodzimy do niej z kapeluszem pod koniec demonstracji i prosimy, żeby dała na, na pokrycie kosztów demonstracji, na pokrycie wynajmu świateł, wynaj, wynajmu e, e, nagłośnienia, plakatów, e, ogłoszeń i tak dalej, i tak dalej. I daje. Także w rezultacie ci, którzy są najbardziej aktywni, też najwięcej pieniędzy dokładają. Ale tu też jest cały klucz, że jak ktoś mi mówi, ja dam jak wszyscy dadzą, no to ja mówię, stary, stuknij się w łeb, no. <laughs> Jak popierasz sprawę, to ty masz być pierwszy, a nie ostatni. A poza tym wszyscy nie dadzą. Nigdy. Jakby wszyscy zrobili na nas siusiu, to byśmy się utopili natychmiast. E, <laughs> także, e, także zakładamy, że jeśli w coś wierzymy, to popieramy to, nie czekając na innych. E, I inni dołączą albo nie dołączą. Ktoś mi mówi, że w Berlinie jest olbrzymia polska społeczność, która w większości, w olbrzymiej większości tymi sprawami się interesuje. No to co?
Interesuje?
No to co?
To tak mogę.
No to Z różnych
Niech się przyzna ten, kto to powiedział.
Kiedy, to, kiedy tak jest wszędzie, ale to nie znaczy, żebyśmy przestali działać. Ja uważam, że, ja uważam, że w każdym kraju, gdzie mieszkają Polacy, zresztą w, w, w każdym kraju, gdzie mieszkają Polacy, jest tylko ogromna proporcja ludzi, którzy, którzy, e, którzy w ogóle uważają, że coś trzeba zrobić, a jeszcze mniejsza proporcja Polacy, ludzi, którzy dojdą do wniosku, że, że to coś to oni mają zrobić, a nie jakaś mityczna postać. I że ta proporcja jest zawsze bardzo maleńka. E, ale tak długo, jak taka proporcja istnieje, to jesteśmy właściwie na drodze do wygranej. Bo niech to będzie jeden procent, niech to będzie dwa procent. To jest dwa procent świadomych obywateli, którzy wiedzą, czego chcą. I działają w tym momencie, kiedy koniunktura jest przeciwna, kiedy nie jest to sprawa najważniejsza, prawda, na, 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 na szpaltach. A jak powstaje jakiś taki moment, gdzie, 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 gdzie dana rzecz jest modna, to wtedy się ten tłum dołącza. Na krótko, czasem bardzo, bardzo szczerze i bardzo gorąco, ale na krótko i potem znowu odpływa. I tutaj mi się zdaje, najważniejszy klucz chyba jest tym, żeby, żeby zebrać małą, ale świadomą grupę ludzi. I ci ludzie robią, bez, bez oglądania się, bez używania tej wymówki, że inni tego nie robią. To, to że inni nie robią, to nie znaczy, że, że, że ci, którzy odkryli w sobie to poczucie odpowiedzialności, e, że są wtedy zwolnieni z tego obowiązku. Jeszcze miałeś inne pytanie. Ja się rozgadałem, obiecuję Państwu, że ja nie będę tak długo na następne pytania odpowiadał. Będę odpowiadał krótko.
Chciałem się wypowiedzieć może, nie, zatem może ktoś chce dać pytanie pierwsze, prawda? Ja parę uwag chciałem powiedzieć, no a potem.
Chciałem zadać pytanie, e, skoro pana praca w tej organizacji zajmuje dziewięćdziesiąt procent czasu, e, czym zajmuje się pan zawodowo? Z czego pan żyje, może inaczej?
E, moja żona płaci za nasze mieszkanie i jedzenie ze swoich zarobków. A ja e, dorabiam e, sporadycznie jako tłumacz sądowy. E, za pracę tłumacza sądowego dostaję pięćdziesiąt funtów za pół dnia. Pół dnia to może być piętnaście minut. A za, jeśli jest więcej niż pół dnia, osiemdziesiąt funtów. A e, przeciętnie pracuję w Solidarity, w Solidarity siedemdziesiąt godzin tygodniowo, lekko biorąc. E, nie, to nie, to nie, to nie jest kwestia bicia rekordów, tylko to, to, się, to jest odpowiedź na pańskie pytanie, bo e, pracując tyle godzin tygodniowo tam, ja nie mam czasu na wydawanie pieniędzy.
No, nie, nie prowadzę żadnego życia towarzyskiego. W kinie nie byłem od bardzo dawna. Nie, po prostu nie mam kiedy. To nie jest to, że mnie na to nie stać, bo na, na kino byłoby mnie stać. Dlatego wydaję głównie pieniądze na papierosy i, i, i trochę na jedzenie. Te spodnie kupiłem sobie, jak tutaj jechałem, bo już wyglądałem trochę obszarpany. Ale też nie dlatego, że nie miałem pieniędzy, tylko że nie miałem czasu, żeby pójść do sklepu i sobie kupić. Także tutaj to ma wielkie zalety tego rodzaju zaangażowania, bo człowiek nie ma czasu, nie, nie wydaje pieniędzy i znacznie taniej życie kosztuje dla bardzo małej proporcji można wytrwać. Ponadto, no, żeby sprawa była jasna, organizacja płaci za moją benzynę i za mój telefon. Co jest o tyle uzasadnione, że powiedzmy, że ja właściwie wszystkie moje przejazdy właściwie zużywam służbowo, bo prywatnego życia naprawdę nie mam. Także powiedzmy to mi pomaga. A bez samochodu nie funkcjonowałbym po prostu, bo, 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 bo mamy tyle roboty, że tego. Natomiast jakby mnie, powiedzmy, jak, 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 jakbym potrzebował sobie kupić nowy garnitur, żeby do parlamentu pójść ubrany przyzwoicie, to, to bez trudności mogę sobie znaleźć, prawda, ten kilka dodatkowych dni w sądzie i wtedy bym zarobił dostateczną ilość pieniędzy. Także tutaj to nie jest, to nie jest taki duży problem. Gorzej jest z moimi kolegami. Myśmy załatwili jedną sobie rzecz. Mianowicie część naszej działalności to jest działalność opieka nad uchodźcami. I tutaj uzyskaliśmy pewną ilość płatnych godzin od Brytyjskiej Rady, Rady Pomocy Uchodźcom, Brytyjskiej Rady Pomocy Uchodźcom, gdzie powiedzmy za pewną ilość godzin tygodniowo możemy ludziom z tych funduszów płacić, to nie z pieniędzy organizacji, tylko z tego, oraz pokrywać pewne wydatki związane z administracją. Także powiedzmy tutaj trochę, trochę, trochę oszukujemy, bo część z tych pieniędzy, powiedzmy część, część, część tych godzin jest używana przez, przez, przez naszych kolegów na pracę w organizacji. Ale to są, to są bardzo skromne sumy. Także to na tej mniej więcej zasadzie działa. Na dłuższą metę ja chciałbym osiągnąć sytuację, gdzie moglibyśmy skromne, ale, ale wystarczające gaże płacić ludziom, którzy pracują w pewnym, w pewnym wymiarze godzin w organizacji. Większość członków organizacji, znaczy właściwie pozostali członkowie organizacji, tam po, poza takim trzonem trzyosobowym, pracują normalnie, a w biurze pracują poza godzinami i składają całkiem znaczną ilość godzin. Największy problem, jaki mamy, to to, że nasze biuro jest małe. My nie możemy tam zgromadzić większej ilości osób do, do, do robienia dużej ilości pracy, Bo jak jest ponad tam pewna ilość, to przeszkadzają sobie wzajemnie i witalność spada. Teraz stoimy, a nakręciliśmy, namotaliśmy tyle różnych możliwości, że w tej chwili no, to pęka w szwach. Musimy zdobyć jakoś, powiedzmy, przekroczyć ten próg, znaleźć większe biuro i może znaleźć, powiedzmy, pieniądze na co najmniej dwie osoby, które by prowadziły regularną administrację. Jak to osiągniemy, to przypuszczam, że wtedy to się zacznie iść na większą skalę. Albo i nie. Też pieczenia w naszym statucie, żeby nasza organizacja nie została podstępnie przejęta przez jakąś napływową, prawda, grupę.
Właśnie.
A, tro...
Jak to zrobić?
Słucham?
Jak to zrobić?
Przede wszystkim nie wolno wprowadzać zmian statutowych na walnym zebraniu. Nie ma żadnych takich rzeczy. Nie, nie można wprowadzać żadnych uchwał na walnym zebraniu, prawda, tak ad hoc. E, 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 wszelkie propozycje, które mają być dyskutowane na walnym zebraniu, muszą być prowadzone w prawidłowy sposób, z odpowiednim wyprzedzeniem e, i wprowadzone przez trzech członków. A e, między innymi to, da, to, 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 to daje czas na to, jeśli jest, jest coś, co śmierdzi, żeby zorganizować kontrakcję. Nie, nie, żeby zmienić statut naszej organizacji, trzeba by zwołać specjalne walne zebranie konkretnie w tej sprawie. A i tylko w tej sprawie, żadnej innej. To zabezpiecza nas przed, powiedzmy, przed jakimiś niespodziankami. W to, że zmieniamy tylko pół zarządu w czasie, w czasie walnego zebrania, też daje nam dodatkowe zabezpieczenie. Także w sumie to, to, to mi się wydaje, że dzięki, bo to różne osoby chciały przystąpić do organizacji w pewnym momencie, tak, ci, ci lewacy, o których mówiłem, też tam się przymierzali do nas, a potem napisali do mnie, że, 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 że statut organizacji nie jest dostatecznie demokratyczny, nie są, nie, nie są zainteresowani.